Cześć.
Cześć.
Powiedz, dlaczego prowadzenie polityki otwartych danych może być korzystne dla gospodarki?
No, mówi się, że startupy są silnikiem dzisiejszej gospodarki. Myślę, że otwarte dane mogą być takim paliwem dla tych silników. To energiczni, młodzi, choć nie tylko przedsiębiorcy, którzy tworzą nowe przedsiębiorstwa, nowe firmy, wiedzą i mają pomysły, jak wykorzystać dane miejskie w taki sposób, na który miasto pewnie nigdy nie wpadłoby. Dlatego fajnie jest otwierać te dane, stymulować tym samym rozwój gospodarczy. Mamy ciekawe przykłady, jak zaraz po tym, kiedy otworzyliśmy dane dotyczące lokalizacji pojazdów w transporcie publicznym, wysypały się aplikacje, które od razu te dane konsumowały, dając zarazem, czy uzupełniając zarazem usługę publiczną transportową, którą świadczymy dla naszych mieszkańców, więc ta symbioza i współpraca przynosi bardzo ciekawe efekty.
Jakie są dalsze plany z otwieraniem danych?
Chcielibyśmy jeszcze bardziej wzmocnić ten obszar dostępności do danych transportowych czy związanych z mobilnością. Tak jak powiedziałem, otworzyliśmy już dane dotyczące lokalizacji pojazdów, aktualnych czasów, oczekiwania na danym przystanku, ale też dla tych zmotoryzowanych samochodami chcielibyśmy rozszerzyć informacje o dostępności miejsc parkingowych na parkingach, które rozlokowane są w mieście, tak żeby niwelować ten ruch krążących aut poszukujących wolnego miejsca i udostępnić pełną informację, gdzie już puste miejsce czeka na kierowcę.
Czy obecność firm IT sprzyja idei Smart City?
Z pewnością sprzyja idei Smart City. Technologia wymieniana jest zawsze jako jeden z tych kluczowych elementów miasta inteligentnego. Trzeba pamiętać o tym, że tak naprawdę najważniejsza jest różnorodność i patrząc nawet na koronę Krzemowej Doliny, czyli San Francisco, ono się tak świetnie technologicznie rozwija nie dlatego, że tam są wyłącznie firmy z IT, ale tam też jest kultura, jest międzynarodowo, jest otwarcie, więc na pewno ta obecność firm IT sprzyja, natomiast dbamy jako miasto o to, żeby w mieście była różnorodność, każdy mógł znaleźć coś dla siebie, a zarazem te różne elementy potrafiły wytworzyć coś naprawdę unikatowego i imponującego.
Parkowanie jest ważne w Poznaniu.
Parkowanie jest ważne, jeszcze ważniejsza jest przestrzeń dla pieszych, dlatego chcielibyśmy, żeby te samochody nie przeszkadzały tym, którzy nimi nie jeżdżą, a chcą się poruszać po prostu po przyjaznych ulicach.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki również.